Leci, leci. Witam serdecznie jeszcze raz wszystkich za, zaproszonych, zgromadzonych widzów. Jest to wydarzenie w tym roku największe, jakie tylko może być, z, zorganizowane przez Sławomira Zakrzewskiego tu przed ambasadą amerykańską. Oni nie mogą po-, powiedzieć, że nie widzą tego. Widzą. Widzą to Amerykanie, widzą to nasi rządzący, bo przejeżdżają tędy. Co jest ważnego? Ważne jest to, aby uchronić naszą młodzież, wasze dzieci, wnuki przed tym, aby nie zostali wysłani tam, gdzie to nie jest nasza wojna, nie jest to nasze działanie. Te działania doskonale wiemy, kto inicjuje i w jakim celu, ale ja powiem coś, co jest bardzo niepopularne. Jedni i drudzy są winni. Jedni, którzy się do tego nie przygotowali, a drudzy, którzy są po prostu zdradzani i ich, ich potencjałem ludzkim próbują pokonać niepokonanych. A od siebie jeszcze powiem taką rzecz, jeśli ktokolwiek z was zna matematykę, na pewno z was dużo osób wie, że co to jest cztery procent nas tak naprawdę budżetu państwa wydawanego na wojsko, cztery procent. Nas na to nie stać, więc liczymy. Nowy budżet ma być sześćset czterdzieści milionów. To jest ile miliardów? dwadzieścia pięć miliardów. A co usłyszeliście w telewizji, że jest na zbrojenia nam niepotrzebne wydawane sto osiemdziesiąt miliardów z budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, co oznacza, że jest wydatek blisko dwudziestu ośmiu procent budżetu. Jest to skandaliczne, dlatego że nas nie stać nawet na utrzymanie jednego żołnierza. A zobaczcie, ilu mamy generałów, którzy nic nie robią, biorą potężne pieniądze z emerytur, różnych innych rzeczy. Coraz powołują nowych, coraz dymisjonują poprzednich. Nie stać nas na jednego żołnierza. Nie buduje się mieszkań dla wojska, mieszkań dla policji, dla straży, ale wydaje się potężne pieniądze z budżetu i wmawia wam, że to jest cztery procent, gdzie trzy to już jest bardzo dużo. Te pieniądze idą nie do naszych kieszeń, nie do naszych fabryk. I jeszcze wam jedno powiem, bo pewnie nie wiecie. Na rok dwudziesty piąty przewidują wzrost gospodarczy o trzy procent. No to liczymy. Za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok budżet jest to sześćset osiemdziesiąt miliardów. Jeszcze raz do zapamiętania. sześćset osiemdziesiąt miliardów.
A za dwa tysiące dwudziesty piąty ma być tylko sześćset trzydzieści. Więc proszę mi powiedzieć, jak może być to wzrost gospodarczy? Nie jest to wzrost gospodarczy. Żeby pokryć długi, które są, potrzebuje budżet. Oni muszą wziąć niemalże połowę budżetu, dwieście osiemdziesiąt miliardów muszą pożyczyć w bankach zachodnich. Więc się pytam, na jakiej zasadzie oni wam wmawiają? A wiecie dlaczego? Bo telewizja jest tak jak wojna mięsem armatnim. Wcisną wam wszystko! Wcisną wam to, że jestem czekoladowy i uwierzycie w to. I w to uwierzycie. To jest właśnie telewizja. I dlatego z czterech procent im się robi sto osiemdziesiąt, a to jest dwadzieścia osiem procent. I to jest bardzo niepokojące, bo jeśli ktoś umie liczyć, to będzie wiedział, że to jest budżet wojenny. Więc kto będzie cierpiał? Szpitale, nauczyciele im będą wmawiać. Po to się robi między innymi inflację, żeby takich jak ja, co sobie parę groszy uzbierali uczciwie, okradać. Bo jeśli ja nie będę mógł kupić tego samego za rok, co dziś, to będę okradziony. I wielu z was, dlatego mówię, należy myśleć, pamiętać o tym, nie zgadzać się, głośno mówić, że to nie nasza wojna. Nie dlatego, że nie dlatego, żeby nie wysłali naszych obywateli, naszych Polaków. Tak jest, spotykam się z młodymi ludźmi, którzy nie wiedzą, co to jest, co to było na Wołyniu. Albo na przykład bezczelnie mówią, bo to było dawno. Dlaczego? Bo w szkole tego nie ma. Ci nauczyciele, którzy żądają podwyżek, nie uczą młodzieży tego. Oni o tym wiedzą, bo nie są to ludzie, którzy nie wiedzą o tym. Doskonale wiedzą o tym, jak było, ale nie uczą młodzieży, ale wyciągają rękę po pieniądze z budżetu. Należy im się tak. Nauczyciele jest to klasa, która powinna być dobrze wynagradzana, ale od nich powinniśmy żądać bardzo dużo, żeby jak najwięcej swojej wiedzy przekazywali młodemu pokoleniu.
Brawo, prawda, brawo.
Bo młode pokolenie musi przejąć po nas nasze zawody, po nas, bo nie jesteś, nikt nie jest wieczny i wiemy to doskonale. Nie ma takiej możliwości. To musi być dbane, dlatego ja przypominam, nie dajcie się oszukiwać. W telewizji kłamią, w każdej jednej. Ja jeszcze powiem dalej niepoprawny tekst. Ani pisuary, ani tuskowcy nie są dobrzy. To jest to samo zło. To jest to samo zło. Spotykam się, jedni mówią, PiS taki dobry, bo dał nam pięćset plus i nie musimy robić i rolnicy nie mają ludzi do zbiorów, dlatego że się w, ta, w państwie, w którym jest deficyt tak potężny co rok, nie można być rozdawnictwa. A zrobili to. Nie dlatego zrobili rozdawnictwo, żeby wygrać, tylko im pozwolili ci ludzie z tej ambasady, ci, którzy mieszkają tam za oceanem, po to, żeby nas zadłużać, po to, żebyście wy pracowali jak najdłużej na ich zyski. Ja, kto z was będzie chciał głosować na tego łotra tutaj w ratuszu, na prezydenta, to mu powiem, że jesteście niemyślący, nie wiecie w ogóle o życiu, dlatego że ten człowiek zadłuża to miasto. Każdy prezydent miasta, wiochy, który po swojej czteroletniej kadencji, czy pięcioletniej teraz, zadłuży miasto, powinien pójść do kryminału siedzieć, ale jest to robione celowo. Oni mają tak robić i robią to. I wy się cieszycie, bo co, bo ładny? To nie jest żaden Polak. To nie jest żaden Polak. On się śmieje z was, ma was za nic, bo wyjdziecie bezmyślnie głosować i głosujecie na nich. Nie ma na kogo głosować. Tu się tylko zmienił, na koniec, tu się tylko zmienił w pociągu maszynista, a pociąg, czyli z tym złem, z tym wszystkim jedzie dalej tymi samymi torami. Nic się nie zmieniło. Zobaczymy, czy kogokolwiek rozliczą. Zobaczcie, łapią płotki, płotki, ale głównych nie ruszają, bo to są ich ludzie, ba inaczej powiem, żeby PiS doszedł do władzy na kolanach. Jaruś klękał przed tymi tu wam, co z ambasady reprezentują, żeby go dopuścili do koryta, pozwolili im na to wszystko. Przecież oni widzą, wiedzą dokładnie, jak kradli. Jak ja bym wam powiedział, jak kradli, to by łysym włosy urosły, a tym, co mają włosy, to by wypadły. Mam nadzieję, że niektórzy się zorientują na mechanizmach i dopowiem więcej. Wiecie, po co jest Szwajcaria? To ja wam odpowiem. Nie będę pytał indywidualnie każdego. Szwajcaria to jest bankiem złodziei z całego świata. Jeśli którykolwiek z was uda się robić coś, to właśnie jest Szwajcaria. Tam was powitają. I tyle. Pozdrawiam serdecznie. Przekazuję, przekazuję głos.
Pięknie dziękuję. O proszę, już masz e, tą e, wielbicielkę. E, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos?